Cześć, z tej strony Gracjan, Prestige Trading. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo ważnym temacie. Wytłumaczę Ci, czym jest, uwaga, mapa świadomości. Mapa świadomości jest odpowiedzialna za Twoje wszystkie sukcesy w życiu, za to, co osiągasz, za to, czego nie osiągasz. To wszystko siedzi Ci tutaj, tutaj, tutaj właśnie, między uszami troszeczkę powyżej. I jeśli Ty nie zrozumiesz, czym jest mapa świadomości, jeśli pierwszy raz w ogóle o tym słuchasz, no to skup się uważnie, bo to będzie bardzo, bardzo cenne. Jest ktoś taki jak David R. Hawkins. I on stworzył skalę świadomości, która pokazuje poziomy energii i wibracji człowieka. Teraz myślisz sobie, wow, co to jest? Chodzi o to, że jest taka pewna tabela. I na nich są po prostu poziomy od najniższych do najwyższych. I zależy, gdzie Ty jesteś. Tak naprawdę im jesteś niżej, tym mniej osiągasz. Jeśli im jesteś wyżej, tym więcej osiągasz. I na podstawie tego, w którym miejscu jesteś na tabeli, takie właśnie wyniki osiągasz. Z poziomu właśnie jakiejś świadomości. I dlatego dzisiaj tutaj wytłumaczę Ci, w jaki sposób rozróżnić, gdzie jesteś aktualnie na swojej mapie świadomości. Więc zaczynajmy. Jesteśmy tutaj. Tutaj jest mapa świadomości. Mamy tutaj wstyd, winę, apatię, smutek. Mamy tutaj pożądanie, złość, dumę itd., itd. To się wiąże z jakimiś emocjami. Obwinianie, rozpacz, ubolewanie itd., itd. I teraz, co jest bardzo ważne? Bardzo ważne, bardzo ważne jest zrozumienie, gdzie Ty tu jesteś. Jeśli jesteś na poziomie na przykład wstydu, jesteś na przykład tutaj, no to będziesz miał bardzo, bardzo duże problemy z tym, żeby osiągać cokolwiek na swoim koncie tradingowym, żeby w ogóle cokolwiek zarabiać. Dlaczego? Bo tutaj właśnie działasz z emocji lęku, braku pewności siebie i obwiniasz się cały czas. To jest wstyd, obwinianie i tak jak widzisz tutaj, upokorzenie. Czujesz się upokorzony i nie działasz tak, jak powinieneś. Tak naprawdę działasz z najgorszej możliwej pozycji. Twoje decyzje tradingowe wtedy są takie, że nie wchodzisz w pozycję lub zamykasz wszystko w panice. Cały czas się boisz, cały czas się boisz, a twoim efektem jest strata i stagnacja. Nic nie osiągasz. Yeah. Także kontynuujmy dalej. Musisz wyjść ze wstydu. I w jaki sposób? Musisz wyjść świadomie, ale o tym porozmawiamy zaraz. Wyżej mamy winę, apatię, smutek. Przyjmijmy, że będziemy teraz atakować. Zajmiemy się tutaj zielonymi. Będziemy przechodzić od koloru do koloru, bo kiedy tutaj jesteś na wstydzie, wina, lubię wino, apatię, smutek i tak dalej, i tak dalej, to są jedne z najniższych emocji. I takimi emocjami ludzie zazwyczaj kierują się w życiu. Takim poziomem świadomości. A emocjami właśnie jest rozpacz, smutek też właśnie, bo tu jest niby poziom smutek, ale smutek to też jest swego rodzaju emocja, bo czujemy się smutni. Więc to też jest emocja, więc musicie to zrozumieć. Ty musisz to zrozumieć, jak oglądasz to. Dlatego to są bardzo, bardzo niskie poziomy. I właśnie na takich poziomach Zawsze będziesz tracić. Masz straty, masz stagnację, boisz się, robisz overtrading, agresywne po prostu odzyskiwanie strat, czyli straciłem dwa razy, to chcę teraz odrobić i tracę po raz trzeci, zeruję konto i nic nie zarabiam. Wyżej przechodzimy na odwagę. Odwaga jest bardzo, bardzo ważna. Odwaga jest bardzo, bardzo potężna, bo kiedy działamy właśnie z takiej odwagi, czyli tak jak tutaj widzimy, na poziomie niebieskim, to jesteśmy pewni siebie. A jak jesteśmy pewni siebie, to lepiej nasze pozycje wyglądają. Jest może więcej na zielono lub jest mniej na zielono, ale odrabiają nam te straty, gdzie jest więcej stop lossów na czerwono. Nie jest ważne. Chodzi o to, że planujemy pozycję lepiej. Lepiej analizujemy ryzyko i działamy konsekwentnie. Musimy być odważni. Jeśli nie będziesz odważnym człowiekiem w życiu, to nie będziesz mieć żadnych efektów. Dlatego pora być odważnym, pora codziennie sobie stawiać jakieś małe kroki w kierunku tego, żeby być lepszym człowiekiem. Jeśli nie będziesz stawiał sobie żadnych kroków, to nie będzie żadnych pozytywnych efektów. Dlatego codziennie musisz stawać się 1% lepszy. Ja nie mówię Ci, żebyś od razu dzisiaj, jak masz 100 tysięcy, 100 na koncie tradingowym, to następnego już musisz zrobić do jutra 100 tysięcy. Nie, chodzi o to, żebyś podwyższał swoją poprzeczkę świadomie, świadomie działał na swój umysł i mówił sobie, tak, jestem lepszy, jestem dzisiaj lepszy o 1% i działasz zgodnie ze swoimi postanowieniami. Jest coś takiego jak neutralność. Neutralność jest bardzo, bardzo ważna. Tak, tutaj mam neutralność. Neutralność jest tutaj w tym miejscu. Ona jest naprawdę bardzo potężna. Dlaczego? Ja często powtarzam, że my musimy działać chociażby z poziomu neutralności. Dlaczego musimy działać z poziomu neutralności? Bo wtedy mamy spokój i brak przywiązania do jakichkolwiek wyników. Nieważne, czy mamy na plus, czy mamy na minus. My cały czas trzymamy się planu, jesteśmy neutralni. Nasze decyzje przede wszystkim są oparte na logice, a nie na jakichś krótkoterminowych emocjach. My chcemy budować długoterminowe bogactwo, więc dlaczego kierujemy się krótkoterminowymi emocjami? Tak nie może być. A tutaj mamy właśnie decyzje oparte na logice, danych, strategii, bez emocji. Ja nie mówię, że całkowicie nie ma emocji, po prostu nie dajemy się nimi kierować, odróżniamy nasze emocje. Wyobraź sobie, że masz emocje, na przykład czujesz się smutny. To mówisz sobie, że czujesz się smutny, ale nie na przykład jestem smutny, bo ty się utożsamiasz ze swoim smutkiem, a to jest tylko zwykła emocja. Tu jest chmurka, tu jest chmurka emocji, a tu jesteś ty. Nie jesteście jednością. To jest chmurka emocji. No jest smutek, ale ja nie jestem tym smutkiem. Odczuwam smutek, odczuwam radość, odczuwam euforię, odczuwam frustrację. Tak zacznij nazywać swoje emocje, bo one nie są tobą. Nie, one nie są tobą. To nie jest twoja tożsamość.
Dlatego zrozum, że tutaj, gdzie jesteś na poziomie neutralności, to jest najlepszy poziom, na którym możesz być. Oczywiście mamy tutaj poziomy miłości, radości i tak dalej, że wszystko działa z takiego poziomu akceptacji, adaptujesz się do rynku, intuicyjnie działasz, podejmujesz takie strategiczne decyzje, idzie Ci łatwo, z takim flow, z takim spokojem, ale zanim to nadejdzie, to musisz wbić się na tą neutralność, musisz podnosić tą poprzeczkę, a żeby to zrobić, musisz być odważny. Dlatego moją radą dla Ciebie jest to, żeby nie za bardzo komplikować tego procesu. Jeśli jesteś nisko tutaj, jesteś na poziomie jakiegoś wstydu, tak jak tutaj widzisz właśnie, jesteś na poziomie wstydu, apatii i tak dalej, i tak dalej, to zrozum, że musisz wykorzystać odwagę. Okej, boję się. Co zrobiłaby osoba odważna? To nie tak, żeby się nie bała, tylko zrobiłaby coś mimo strachu. Ty wiesz, co robi osoba odważna. Wyobraź sobie, co by zrobiła taka odważna osoba jak ty. Albo co by zrobił twój ulubiony bohater filmowy. Co by zrobił na przykład twój ojciec, który jest odważny. Może ktoś, kogo widziałeś. Ktoś, kogo uważasz za autorytet. Co on by zrobił? Co by zrobił ten profesjonalny trader? To jest właśnie to. I wtedy ty wiesz, co też musisz zrobić. Dlatego po prostu musisz świadomie zadziałać na swój umysł i stać się odważną osobą. Jestem odważny. Co zrobiłaby odważna osoba? Jeśli będziesz wiedział, co zrobiła odważna osoba, to po prostu tak robisz i celujesz w tą odwagę. Masz taki łuk, masz cięciwę, napinasz i ta strzała leci tutaj. Oj, oj, oj. W kierunku odwagi. Ona leci w kierunku odwagi. I nieważne, czy dzisiaj miałeś stop lossa, że dzisiaj ci się nie powiodło. To nie jest tak, że nagle powiesz sobie, jestem odważny i nagle będziesz mieć same plusy. Nagle będzie ci codziennie wychodzić, nagle będziesz robić 100% konta każdego dnia. Nie, nie, to nie chodzi o to. To jest proces, który musisz przejść. To jest twoja codzienna, można powiedzieć, walka o lepsze jutro, walka o siebie, ale nie traktuj tego jako walkę, jako pole walki, jako pole wojny. Ty musisz levelować jako człowiek, musisz się rozwijać. Musisz codziennie dawać sobie jakieś wyzwania, musisz wstawiać się w takich sytuacjach niekomfortowych, bo tylko w niekomforcie będziesz rósł. Tak samo na przykład możesz to porównać do ćwiczeń na siłownię. Twoje mięśnie rosną pod wpływem stresu. Musisz najpierw te mięśnie rozerwać, one się stresują i potem odpoczywają i sobie rosną. A nie, że ty leżysz, kurwa, na kanapie, nic nie robisz i myślisz, że ci mięśnie urosną. Nie, nie, to działasz właśnie z tych niskich tutaj poziomów. Jak będziesz działać z tych niskich poziomów, to nie będzie tak naprawdę żadnych efektów. To jest bardzo, bardzo ważne, żebyś to zrozumiał. I myślę, że na tym powinienem skończyć tak naprawdę cały odcinek, bo to jest naprawdę bardzo potężne. Zrozum to. Mapa świadomości. Wtedy ty wychodząc, ty działając odważnie, wchodzisz w stan neutralny, czyli już cię nie rusza, że masz te straty, czy masz te zyski, po prostu traktujesz to jako codzienną pracę. Dobra, zarobiłem zajebiście, trzymam się planu. Nieważne, że dzisiaj mam stop lossy, I następnego też dnia mam stop lossy, bo trzeciego dnia mogę odrobić wszystkie straty. I wtedy ja działam z poziomu jakiego? Działam z poziomu mocy. Działam z poziomu mocy, a nie z poziomu siły. Więc to jest też bardzo ważne. Jesteś osobą, która ma moc. Ma moc zmiany siebie na lepsze. Wykorzystuję tą umiejętność, wykorzystuję tą moc i świadomość tego, co mnie otacza, swoich schematów myślowych, swoich decyzji, które podejmuję. Bo zarabianie na rynku polega na tym, że podejmujesz jakieś decyzje w jakimś określonym momencie. I to generuje jakiś wynik. Zrozum, że właśnie w taki sposób to działa. Kiedy ty już klikniesz buy lub kiedy klikniesz sell, już nic nie możesz zrobić. Dlatego tak ważne jest, żebyś nie podejmował decyzji z poziomu emocjonalnego, a najczęściej się je podejmuje właśnie z tych niskich poziomów. Nie, stąd nie powinieneś podejmować decyzji. Stąd nie podejmujemy tych decyzji. Podejmujemy decyzje stąd. Od odwagi, po neutralność, po radość, spokój i tak dalej, i tak dalej. Jeśli w taki sposób będziesz działać, to będziesz mieć lepsze efekty, bo będziesz działał w zgodzie ze sobą, a twój deep work będzie lepszy. Będziesz łatwiej wchodził w stan flow, w stan focus, będziesz intuicyjnie podejmował decyzje. Będziesz mógł wtedy siedzieć właśnie przy znajomych, tradować i zarabiać. To jest marzenie wielu. Ja wiem, że to jest marzenie wielu. Ale żeby to się stało, najpierw zrozum, jakie mechanizmy panują tutaj, gdzie ty jesteś tutaj, na tej mapie świadomości. Usiądź sobie, potraduj, nawet lepiej na koncie realnym, bo na demo nic nie czujemy, bo przecież to nie są prawdziwe pieniądze. To nie jest porada inwestycyjna, od razu Ci mówię. To jest to, żebyś zrozumiał, w jaki sposób działa Twoja świadomość. Zaobserwuj siebie, jak się czujesz, kiedy zaczynasz tradować. I wtedy zrozumiesz, na jakim poziomie świadomości jesteś. Ciągle jesteś panicznie, panicznie przestraszony. Ciągle się boisz, że stracisz, overtradujesz. To jesteś tutaj bardzo nisko. I gdzie jesteś? A potem zadziałaj odważnie. Zmień to. I pnij się wyżej, do neutralności, a z neutralności do akceptacji, spokoju i tak dalej. Nie będziemy gadać o oświeceniu, bo to jest bardzo, bardzo trudny proces, bardzo wysoki proces, którego bym Ci nie wytłumaczył, a to nie jest meritum dzisiejszego odcinka. Meritum dzisiejszego odcinka jest po to, żebyś wyszedł z tych niskich poziomów, wszedł na te wyższe. I to jest meritum tego całego odcinka. Więc weź się do roboty już teraz, nie ma sensu, abyś czekał.